Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni goście zaproszeni na dzisiejszą sesję, także wszyscy bydgoszczanie, którzy przybyliście, aby uczestniczyć w bardzo ważnej dyskusji. Jako wnioskodawca składający wniosek o zwołanie tej sesji mam obowiązek przedstawić Państwu przesłanki, którymi się kierowałem. 160 tysięcy mieszkańców, głównie Bydgoszczy, popierających powstanie Uniwersytetu Medycznego w Bydgoszczy to zobowiązanie dla władz miasta, dla Rady Miasta i dla prezydenta do aktywnego działania na rzecz tego projektu. Najgorsze, co moglibyśmy zrobić, to być biernymi i spoglądać, jak inni będą dokonywać pewnych działań czy podejmować decyzje, a z naszej strony właśnie ta bierność byłaby olbrzymim zaniechaniem. 12 lat temu takiej sesji zabrakło. Nikt nie pytał mieszkańców Bydgoszczy o zdanie w sprawie likwidacji Akademii Medycznej, włączenia jej w strukturę MK. A powinien, bo Akademia Medyczna powstała wysiłkiem bydgoszczan i pionierów z innych ośrodków przybyłych, którzy konsekwentnie podnosili rangę akademickiej medycyny w Bydgoszczy. To na bazie majątku powstałego z pracy bydgoszczan, przy silnym wsparciu materialnym i finansowym władz miasta, akademicka medycyna przeszła niełatwą drogę od zespołu nauczania klinicznego Wydziału Lekarskiego Akademii Medycznej w Gdańsku do powołania Akademii Medycznej w Bydgoszczy. Miasto przekazywało nieodpłatnie budynki, działki, mieszkania. To, o czym wspomniał pan przewodniczący. Sesja Rady Miasta to doskonałe forum do dyskusji, do przedstawienia argumentów przemawiających za i przeciw obywatelskiemu projektowi powołania Uniwersytetu Medycznego w Bydgoszczy. Do dzisiaj ta debata w tej sprawie toczy się w różnych przestrzeniach. Rzadko jednak w takiej formie, by zwolennicy i przeciwnicy projektu spotkali się w jednym miejscu i czasie. Wnioskując o zwołanie sesji nadzwyczajnej, liczyłem, że osoby mające różne poglądy w tej sprawie przedstawią argumenty uzasadniające zajmowane stanowisko. Pojawiają się głosy, że jest za późno, by dyskutować o utworzeniu Uniwersytetu Medycznego w Bydgoszczy. Nic bardziej mylnego. Ważne dyskusje dopiero przed nami. Projekt obywatelski trafił do parlamentu, gdzie czeka na pierwsze czytanie. Dzisiejsze spotkanie będzie na pewno bardzo przydatne z punktu widzenia przygotowania się do tego wydarzenia. Osobiście żałuję, że nie jest z nami obecny rektor Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, pan profesor Andrzej Tretiak. Byłaby to najlepsza okazja dla pana rektora do zaprezentowania stanowiska i argumentów. Przesłanie listu do zapraszającego na sesję przewodniczącego Rady Miasta nie zastąpi możliwości żywej dyskusji i wymiany poglądów. Dyskusja za pośrednictwem mediów, dodatkowo w oparciu o nieautoryzowane wypowiedzi, nie odpowiada randze sprawy.
Doskonale zdajemy sobie sprawę z autonomii uczelni wyższych zagwarantowanej w systemie polskiego prawa. Nie oznacza jednak ona, moim zdaniem, prawa do ignorowania głosu społeczeństwa, które tak jednoznacznie wyraziło swoje stanowisko. Niestety taka sytuacja ma miejsce. Władze Uniwersytetu Mikołaja Kopernika starają się nie dostrzegać faktu poparcia projektu przez ponad 160 tysięcy mieszkańców Bydgoszczy. Zacytuję dwie wypowiedzi. Rektor Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, pan profesor Andrzej Tretyn, określił ideę powołania Uniwersytetu Medycznego w Bydgoszczy jako, cytat, żart przedwyborczy i niepoważna inicjatywa. Rzecznik natomiast tegoż uniwersytetu powiedział, również cytuję, to akcja głównie polityczna, która posługuje się półprawdami, fałszywymi zarzutami, gra na antytoruńskich nastrojach. Z taką oceną całkowicie się nie zgadzam. Spotykamy się dzisiaj nie dlatego, że Pawłowicz, Bruski, Jasiakiewicz czy ktokolwiek inny prowadzi akcję polityczną, lecz dlatego, że idea utworzenia Uniwersytetu Medycznego w Bydgoszczy jest ważna dla większości mieszkańców naszego miasta. Powołując się na zasadę autonomii uczelni wyższych, należy z równą powagą traktować opinię wyrażoną w tej sprawie przez Radę Collegium Medicum. Jest to dzisiaj kontynuator decyzji Senatu Akademii Medycznej. Przypomnę, że Rada opowiedziała się za powołaniem Uniwersytetu Medycznego w Bydgoszczy. Istnieją różne opinie w sprawie dotyczącej tegoż projektu. Znamy opinię pana wicepremiera, pana Jarosława Gowina, ministra nauki i szkolnictwa wyższego. Znamy także, aczkolwiek często o tym się nie mówi, opinię konferencji rektorów uczelni medycznych. Odniosę się, choć nie znam ich treści wprost, myślę, że są na tej sali osoby, które dokładnie wraz z uzasadnieniem treść obu opinii znają. Odniosę się do znanej mi wiedzy na temat ich ogólnego rozstrzygnięcia. Pan minister Jarosław Gowin jest zwolennikiem funkcjonowania w Polsce dużych uczelni. Ministerstwo tworzy narzędzia finansowe preferujące właśnie takie jednostki. Stąd niewątpliwie warto w Bydgoszczy rozmawiać o związku uczelni w rozumieniu artykułu 28 ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym. Pozwala on przy zachowaniu pełnej autonomii uczelni wspólnie zarządzać wybranymi obszarami. Przypominam, że Konferencja Rektorów Uczelni Medycznych zarekomendowała powstanie Uniwersytetu Medycznego w Bydgoszczy. Warto w tym momencie może cofnąć się w czasie i poszukać przesłanek tej decyzji, która zapadła kilkanaście lat temu. Była obawa, nie byłem wówczas osobą publiczną, nie znam aż tak bardzo szczegółów, chociaż na pewno są na tej sali osoby, które te szczegóły znają. Może zechcą się dzisiaj z nami tą wiedzą podzielić. Ale była obawa, tak jak jest to powszechne, że zostanie Akademia Medyczna zlikwidowana.
To ta obawa była na pewno przedwczesna i decyzje, które zapadały tak bardzo szybko, były niekorzystne przede wszystkim dla miasta, ale także moim zdaniem dla collegium medicum. Przypomnę, że uniwersytety medyczne w Poznaniu i w Katowicach dopiero powstały w 2007 roku. W 2008 roku ten sam proces dokonał się w Warszawie, Lublinie, Białymstoku i Gdańsku. Uniwersytet Medyczny w Szczecinie powstał w 2010 roku, a we Wrocławiu w 2012 roku. Widać zatem, że nie należało tak spieszyć się wówczas i podejmować tych decyzji, które zapadły, aczkolwiek nie chcę oceniać tych, którzy te decyzje podejmowali, bo zawsze to jest błędem. Niekiedy oceniamy decyzje po latach, ale tak naprawdę trzeba oceniać je na moment podejmowania, czy przesłanki były właściwie docenione, czy informacje, którymi posiadały osoby, które te decyzje podejmowały, były słuszne i prawdziwe. Jeśli przyjąć argumenty rektora Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, że obecne rozwiązanie jest najlepsze, należałoby uznać, że władze innych uniwersytetów medycznych, ale i władze państwowe wybrały i popierają rozwiązanie gorsze. Pytam zatem, dlaczego Uniwersytet Warszawski nie łączy się z Uniwersytetem Medycznym w Warszawie? Dlaczego Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu nie łączy się z Uniwersytetem Medycznym w Poznaniu? Dlaczego ten sam proces nie dotyczy Uniwersytetu Medycznego w Gdańsku i Uniwersytetu Gdańskiego? Bardzo chciałbym usłyszeć odpowiedź lub komentarz do tej sytuacji. Specyfika nauk medycznych sprawia, że efektywność ich nauczania w niezależnych i samodzielnych strukturach jest wyższa. W tamtych przypadkach uczelnie położone są w tym samym mieście. W przypadku collegium medicum i UMK dodatkowym utrudnieniem jest odległość. Integracja po kilkunastu latach powinna być pełna między collegium medicum a Uniwersytetem Mikołaja Kopernika, a sieć różnego rodzaju powiązań funkcjonalnych bardzo liczna. Z opinii, jakie posiadam, tak nie jest. Nawet pan rektor profesor Andrzej Tretyn stwierdził ostatnio w kwestii integracji, cytuję: można było zrobić znacznie więcej, ale to głównie strona bydgoska zabiegała o to, aby nie ingerować zbyt głęboko w jej częściową autonomię. Koniec cytatu. Ocenie tej integracji służyło m.in. spotkanie, które zorganizowałem z władzami dziekańskimi collegium medicum. Towarzyszył mi także pan przewodniczący Jan Szopiński, byli także przedstawiciele collegium medicum w Senacie Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Pytałem zgromadzonych o wykorzystanie w ich pracy naukowej i dydaktycznej zasobów UMK.
Kampusu Toruńskiego. Interesowałem się tym pod kątem pomocy przez miasto w zabezpieczeniu pilnych potrzeb w momencie usamodzielnienia Collegium Medicum. Odpowiedź nawet mnie zdumiała. Nikt z obecnych, a częściowo jesteście Państwo także i dzisiaj, nie wskazał na występowanie takiej sytuacji. Przeanalizowałem za lata 2007-2013 finansowanie projektów Uniwersytetu Mikołaja Kopernika ze środków unijnych. Na 200 milionów dofinansowania i wsparcia 20 trafiło do Collegium Medicum. 10%. Biorąc pod uwagę liczbę studentów, pracowników naukowych oraz wyniki badań, powinno to być od 25 do 30%. Collegium Medicum w latach 2004-2016 dynamicznie się rozwijało. Przypomniał nam o tym pan rektor, organizując na terenie Bydgoszczy akcję informacyjną w mediach i na ulicznych billboardach. Tego rozwoju nikt nie podważy. Collegium Medicum jest najszybciej rozwijającą się uczelnią publiczną na terenie miasta. Lista sukcesów jest bardzo długa i dotyczy każdego z wydziałów. Wspomnę tutaj tylko uruchomione studia anglojęzyczne na Wydziale Lekarskim. Pojawiają się jednak liczne pytania, kluczowe. Na ile rozwój Collegium Medicum jest zasługą wsparcia uzyskanego z UMK, a na ile jest zasługą determinacji i zdolności organizacyjnych władz rektorskich i dziekańskich wydziałów Collegium Medicum? Jakie byłoby tempo rozwoju Collegium Medicum, gdyby mogło samodzielnie decydować o jego kierunkach i dynamice? Dlaczego w 2007 roku wniosek o rozbudowę bazy dydaktycznej Collegium Medicum został wycofany przez rektora UMK? Dlaczego w 2012 roku wniosek do ministra zdrowia w sprawie uruchomienia na Collegium Medicum kierunku studiów podyplomowych w zakresie zarządzania w służbie zdrowia został wstrzymany? Czy nie dlatego, że mógłby skutecznie konkurować z wnioskiem w tym samym zakresie złożonym przez Wydział Nauk Ekonomicznych i Zarządzania? Takich pytań stawiać można by znacznie więcej. Choćby o stomatologię. Miasto za kilka milionów złotych zakupiło budynek na potrzeby uruchomienia nowego kierunku nauczania, a następnie przekazało ten obiekt Uniwersytetowi Mikołaja Kopernika. W czynności tej osobiście uczestniczył rektor uniwersytetu. Nasuwa się pytanie, panie rektorze, co pan zrobił przez ostatnie lata, przez kilka lat, by plany stały się w tym zakresie rzeczywistością? Kolejne pytanie do wszystkich państwa, którzy tutaj dzisiaj są, ale i nie tylko. Czy istnieje gdziekolwiek w Polsce podobny przypadek funkcjonowania uczelni wyższej w dwóch miastach? Nie znalazłem takiego przykładu działania w takiej formule.
W całej Polsce. Studenci są, myślę, także i dzisiaj z nami, są bardzo istotną częścią uczelni. Choć przebywają na niej kilka lat, część z nich wiąże się na kolejne lata na polu naukowym czy badawczym. Od kilku dni, jak przeczytałem niedawno, na dyplomach znajdzie się słowo Bydgoszcz. Kilkanaście lat trwało, aby takie decyzje zapadły. Trochę to jest dla mnie dziwne, ale też pokazuje pewne mechanizmy, które wymagają zbyt dużo czasu, aby pogodzić się z prawdą i rzeczywistością. I uniwersytet a miasto. Czy uczelnia wyższa może się rozwijać bez harmonijnej współpracy z samorządem? Od razu odpowiem, może. Ale czy jednak ten rozwój nie będzie znacznie łatwiejszy i bardziej dynamiczny, gdy taka współpraca ma miejsce? Myślę, że wszyscy jesteśmy zgodni, że na pewno tak jest. W piątek wpłynęło do mnie pismo pana profesora Jana Styczyńskiego. Była to odpowiedź na moją prośbę skierowaną do dziekanów o wskazanie pilnych i mniej pilnych potrzeb collegium medicum. Są w nim wymienione m.in. zadania inwestycyjne, których wsparcie poprawiłoby warunki kształcenia lub wykorzystanie jako bazy dydaktycznej miejskiego szpitala. Czy samorząd Bydgoszczy może tym potrzebom sprostać? Może i chce. Czy collegium medicum może liczyć na wsparcie władz Torunia w zaspokojeniu tych potrzeb? Patrząc na kilkanaście lat, które upłynęło od połączenia uczelni, taki przypadek raczej nie miał miejsca. To też do przemyślenia ten fakt. Zdaję sobie sprawę, że dalszy bieg procesu legislacyjnego tylko w pewnym stopniu zależeć będzie od nas. Decyzję w sprawie projektu obywatelskiego ustawy podejmować będzie parlament, a opiniować zapewne rząd. Wierzę w uszanowanie głosów 160 tysięcy bydgoszczan. Nigdy w historii miasta bydgoszczanie tak zdecydowanie i jednoznacznie nie wyrazili swojej woli. Chciałbym zadeklarować osobisty udział w każdym spotkaniu, na którym toczyć się będzie dyskusja nad projektem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezydencie. Pozwólcie państwo.